Oto zwycięzca z poprzedniego filmu. Sprawdźmy, czy hasło się zgadza. Nie no, po prostu hasła nie było, więc wysyłam skina bez gadania. Leci ten umpik. Jak widzicie, wszystko potwierdzone, a dzisiaj macie do zgarnięcia tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie trwania filmu, więc bądźcie do końca. Na C S G O Skins zostały dodane skrzynie nawiązujące do mapy Ancient, tak zwany Tour de Ancient. Zobaczymy, co z tego będzie. Jak widzicie, grafiki tutaj ziomeczki napieprzają na rowerach. Jest to oczywiście również nawiązanie do Tour de France, no ale dobra, lecimy. Zrujnowana skrzynia, let's go, razy trzy. Co jest? Co jest? Ej, naprawdę bardzo dobry początek tego filmu. Oby zwiastował coś, kurczę, pozytywnego i oby dzisiaj ten odcinek się udał. Jest naprawdę przednio, przynajmniej po pierwszym otwarciu. To też jest dobre, to też jest dobre. No więc zapowiada się całkiem ciekawie, ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć plus, wpisać tu Matis, dzięki czemu otrzymacie dziesięć procent bonusu przy wpłacie oraz dwa złote i dziesięć groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Tę skrzynkę generalnie można również otworzyć tak jak większość w trybie Joker, co oczywiście zmienia nam rozłożenie procentowe i na każdego skina mamy te same szanse, więc spróbujmy sobie otworzyć taką jedną, może akurat będziemy mieli trochę szczęścia, no ale jak widzicie absolutnie nie, absolutnie tragiczne otwarcie, więc możemy już na przykład polecieć sobie na ulepszeniu Nightmare. Ej, zarąbiście, jeden z lepszych skinów w tej skrzyni, więc tu jak najbardziej pozytywnie. Yy, oby, oby było... Oby tak było przez cały odcinek, chociaż tutaj już gorzej. Dobra, dwie M-ki tu ferry, spoko. No myślę, że to jest idealny moment, aby przejść płynnie do kolejnej skrzynki, mianowicie Temple Relic Case. Tutaj na przykład no w trybie Joker już musimy się trochę wykosztować, no ale my, nas interesuje ulepszenie, więc ulepszenie, let's go. Okej, jakieś P dziewięćdziesiąt w porządku. No nie jest to, kurczę, marzenie, ale wiecie, no lepsze to niż nic. Dobra, let's go. Okej, okej. Są jakby skiny, które się wyróżniają, ale dopiero teraz mamy taki faktyczny proficik, więc spoko. Dobra, i jeszcze powiedzmy, że trzy cztery otwarcia, no i będziemy mogli powoli przechodzić do ostatniej skrzyni, a następnie do trybu Case Battle. Myślę, że bitwy też dużo dzisiaj mogą nam pokazać. Okej, dobra, Donut Case. Let's go razy trzy. Tutaj już mamy, jak widzicie, Butterfly Lore i wiele innych, więc aż sam jestem ciekawy, ile będzie kosztował Joker. No myślałem, że trochę więcej, szczerze. Mniej więcej tyle, co w przypadku poprzedniej skrzyni, więc nie ma tutaj aż tak źle. Dajmy, nie wiem, pięć otwarć po trzy, coś takiego może, żeby też nie przesadzić. O Boże, ale tragedia, ale tragedia. Na razie najgorsza skrzynka zdecydowanie, pod względem tutaj jakiegoś dropu. Dopiero teraz pokazała pazura. Oj, no nie, no nie, no nie.
Tragedia, no tragedia, nie oszukujmy się, moi drodzy, nie oszukujmy się, tragedia. Przejdę sobie teraz do handlarza bronią. W poprzednim filmie wrzucałem tutaj pięćset tysięcy, chyba w poprzednim, o ile się nie mylę, więc możecie zobaczyć, jak to wyszło. Myślę, że naprawdę fajnie, a tymczasem, no jak widzicie, jakieś dwie dyszki, zawsze coś, zawsze coś i właśnie przyszedł moment na to, aby przywalić ostre case battle. Oczywiście tutaj ulepszona skrzynka zrujnowana razy cztery powiedzmy. Dalej mamy, to, to, to nie jest z tego, absolutnie nie. O, Temple razy cztery również. I ostatnia skrzynia Donut Case również razy cztery. W ogóle to jest nawiązanie do miejscówki na Ancient. Nie wiem, czy kojarzycie Donata. To, to jest generalnie coś takiego. W sensie wszystkie w sumie, bo tu mamy ruiny, a tu mamy ten grobowiec. Okej, mocne, mocne. Teraz dopiero ogarnąłem, że to jest nawiązanie do miejscówek, więc śmiesznie. No ale na trzech graczy w trybie klasycznym tutaj powinno to jakkolwiek nam zaprocentować. Okej, dodajmy boty. No i niech się dzieje wola nieba. Jeśli chodzi o hasło z dzisiejszego materiału, dajcie znać, ile macie liter A w waszym niku. A ja oczywiście tutaj już wracam. Łącznie dwanaście skrzynek, więc taka naprawdę kozacka bitwa. Spora, spora. I na razie nawet ją wygrywamy, więc nie ma absolutnie powodu do zmartwień i narzekania. Teraz już prędzej, bo Isamu nas goni, a Emily nas przegonił, trafiając Hydrę w ogóle Factory New, więc, więc grubo, jest naprawdę grubo. Ja pierdzielę, ale lipa. Ja pierdzielę, ale Lipton, jest Lipton. Troszkę podganiam tego Emily, no ale musiałbym mieć jakieś ostre pierdzielnięcie. Okej, okej, już, już tam różnica staje się mniejsza. Dobrze, Cerber, Cerber, elegancko. Wleciał Galil, Cerber, jeszcze dobry A U K z tego co widzę, super. No i mamy cztery donaty, to najważniejsze skrzynie, od których wiele zależy. Tak jest! Jaki kałach jeszcze w StatTraku trafiony, ależ dobra bitwa, ależ dobra bitwa, naprawdę. Myślę, że to jest jedna z lepszych bitewek ostatnich odcinków. Naprawdę wygląda to znakomicie, wygląda to znakomicie. Dziękuję serdecznie, tak się gotuje, moi drodzy, tak się gotuje. tysiąc dwieście, elegancko, elegancko. Myślę, że korzystając z takiej pozytywnej atmosfery i z tego, że wygraliśmy, mogę jeszcze zaatakować jedną bitewkę na ulepszony kałachę, a dokładniej pięć skrzynek. No i tutaj już tryb underdog, ale na dwie osoby, więc to będzie ostatni przystanek w tym materiale. Oczywiście dodaję bota od razu, kiedy jest to możliwe, bez kombinowania. No i oczywiście wlatujemy. Let's go, ok, spoko. Nie, jednak nie spoko, ziomek trafił orbita, no. No troszeczkę lipa, troszeczkę lipa, nie ukrywam.
Ja pierdzielę. W ogóle niedługo, moi drodzy, na C S G O Skinsie zorga-, zorganizuję dla was kolejny konkurs, bo ten, który ostatnio stworzyłem, już dobiegł końca, więc wyczekujcie, pewnie w ciągu najbliższych tygodni pojawi się kolejny giveaway organizowany przeze mnie, więc no, no bądźcie czujni, bądźcie czujni, tak, tak, tak powiem. Oh me, bro! Ej, ja zapomniałem, że to jest underdog i totalnie jakby już się pogodziłem z porażką i nagle tutaj, proszę bardzo, jest zwycięstwo. Okej, no ten odcinek naprawdę kończy się nieźle. Dziękuję serdecznie za jego obejrzenie. Do następnego. Na razie i cześć. Siemanko.